Cześć Wam! Dziś zapraszamy Was do jednego z najbardziej prestiżowych hoteli na Riwierze Tureckiej. Kaya Palazzo Golf Resort w Belek to luksusowy obiekt, który spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających gości. Położony bezpośrednio przy prywatnej, piaszczystej plaży i zaledwie 27 km od lotniska w Antalii, hotel oferuje wszystko, czego potrzeba do wypoczynku w stylu premium. Od eleganckich pokoi, przez kulinarną ucztę, aż po atrakcje dla całej rodziny. Na miejscu znajdziemy aż 6 restauracji, od azjatyckiej i włoskiej, przez libańską i rybną, aż po steakhouse. Do tego cukiernia, bary, sklepiki i dostępny w całym obiekcie darmowy internet. Goście mogą liczyć na komfortowe zakwaterowanie. Pokoje są nowoczesne, z balkonem, klimatyzacją, minibarem i codziennie uzupełnianą wodą. Rodzinom z dziećmi hotel oferuje wyjątkowe udogodnienia. Od brodzików, przez aquapark z mnóstwem zjeżdżalni, po mini i teen cluby oraz menu dziecięce w restauracji. Na dorosłych czeka elegancka strefa spa, baseny zewnętrzne i wewnętrzne, strefa relaksu, prywatne pawilony na plaży oraz ekskluzywna atmosfera. Dla aktywnych przygotowano szeroką ofertę sportową. Siłownia, tenis, sporty wodne, pole golfowe, zumba, aerobik, a wieczorami animacje, muzyka na żywo, pokazy oraz klub nocny. Opinie gości są bardzo wysokie. Średnia ocena to 8,8 na 10 na wakacje.pl oraz 4,7 na 5 na portalu TripAdvisor. Wyróżniane są profesjonalna obsługa, wysoki standard i świetne jedzenie. Warto zwrócić uwagę na dostępne opcje pokojów. Niektórzy goście polecają dopłatę do pokoju typu Laguna Suite z prywatnym basenem, który otwiera dostęp do restauracji premium. Kaya Palazzo to hotel, który idealnie sprawdzi się zarówno na romantyczny wyjazd we dwoje, jak i luksusowe wakacje z dziećmi. Jeśli szukasz miejsca, gdzie relaks łączy się z wysoką jakością i elegancją, koniecznie sprawdź ten obiekt. Link do rezerwacji znajdziesz w opisie filmu. Kto wie, może to właśnie Twoje następne wakacje marzeń.